Z góry chyba.
Te.
Trzeba iść na most.
Ciemna noc.
To nie wiem.
No tak klimatycznie ci powiem nawet.
Szybko, trzeba szybko biec.
Mhm.
Po kamieniach, po kamieniach, po kamieniach. Pozwól mi.
O kurwa. O, pozwól mi, gro, pozwól mi, proszę. O, pozwoliłaś, dziękuję.
Tam idzie ten luj. Idzie też ten luj. Nie zobaczycie mnie. Macie tylko malutki obszar wykrywania. Nie zobaczycie mnie.
<laughs>
Tu idzie. Szybko przejdę tu mu. Nie zobaczysz mnie, nie zobaczysz mnie.
Ale faktycznie mają, mają mały obszar wykrywania.
Bardzo dobrze. Jak już cię wykryją, to jest po ptakach.
No, tak, tak z grubsza. Potem wszystkie nawołują.
Obawia mnie jedną rzecz. Wiesz, co mnie obawia?
No.
W sumie nie, bo będziemy na moście i tam jest woda, nie?
Tak.
Bo będzie trzeba jakoś ich zabić, nie? A one uciekają.
Tak.
No. Masz pistolet, nie?
Pierdolę, ilu tu ich jest do końca? Mam pistolet.
No właśnie, połącz kropki.
No rozumiem, o co ci chodzi. Będzie biegł po prostu, żeby go strzelać, bo on będzie biegł w jednym kierunku.
On będzie stał i będzie strzelić, trzeba go będzie strzelić. Patrz, ile tego tu jest. Ja pierdzielę. Poczekaj, niech przejdzie sobie.
Mhm.
No nie. Tak, tak, tak. Cichutko, cichutko. Piesek, cichutko. Ci, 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 ci.
Pierdolę, jak on faktycznie jak mój pies kuzia tak pojękuje.
E, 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 e. Tak to skacze, kurwa, jebaństwo.
Można zawsze wejść do autobusu, ale nie wiem po co.
Czekaj, niech oni sobie tu przejdą na spokojnie.
Śmiesznie wygląda.
To co się obracasz nagle?
I, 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 cofam, cofamy. Jest głupi, nie?
Czekaj, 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 bo widzicie czy nie?
Niby cię widzi, ale... Nie, mnie nie widzi.
Dobrze, też mnie nie widzi.
Ale śmieszny, głupi, taki niby cię widzi, ale musi dłużej pomyśleć, żeby...
Czekaj, teraz.
Ale musi dłużej pomyśleć, że takie, czy na pewno widzę? O kurwa.
Chodź, szybko.
Mhm.
Chodź tu, kurwa, sprinter. Też umiem sprintować.
Teraz przydałoby się to przeskakiwanie przez te zombiaki.
Szybko, pistolet masz, szybko.
Mhm. Kurwa.
Gdzie on tam jest? Sp- Czy ty...
Spadł? Jezu!
Okej.
Nie, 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 nie.
Spa.
Fantastycznie. A ja chciałem wyciągnąć broń, tylko zapomniałem, że gram, mam na Steamie i Shift Tab to jest to gówno i na chwilę mnie trochę...
A co, co shift tab? Nie rozumiem.
No masz Shift Tab na Steamie, nie? Jak grasz.
No.
Pamiętasz? No, a pod tabem tutaj się zmienia broń, a ja jeszcze sprintowałem. Chyba rozumiesz.
Tak. Będzie tu drugi, czy nie? Koniecznie. Niekoniecznie.
Dobra, będę cały czas chodził z bronią już tak teraz na wszelki. Kuźwa, ale strasznie mało naboi, muszę więcej... Nie, trzeba będzie więcej tych radiowozów.
Cześć. E. A. Tu woda? Woda?
Kurwa, jak...
Powiedz, że to jest woda. O, woda. Skok wariata.
Ała, jebnął mi. Au.
Czy to... Jezu, on tu jest. Kurwa mać.
W bezpiecznej strefie?
No stoi se tu. A, zdech.
Kuźwa, myślałem, że... Dobra, nieważne.
Jak miło. O sto sześćdziesiąt siedem dolarów z niego jest. Gdzie jest kolejny sprinter?
Mm, sto pięćdziesiąt dolców.
Tu jest. A tam idziemy. Zaznaczyło ci?
E, no.
Tam idziemy. No co ty nie powiesz, że jest ciemno jak diabli.
Mhm, na górę.
A, okej.
Trzeba uważać, wiesz. Ostrzega cię, że trzeba uważać.
Nie powiesz. Prawda? Trzeba uważać? Nie.
No, tak jakby. No błagam, no wskocz na to postacią. No dziękuję. Bo nie, nie możesz skoczyć na ten kamień, który jest na podobnej wysokości jest obok, nie wiem.
Skocz, skacz ile wlezie, biegaj ile wlezie, pociągnij się ile wlezie, ekspert najwięcej sobie zdobywaj.
Wiem.
Możesz.
Póki można. Hop.
Dobra. Mam tam iść, dobra, w tą stronę na szczęście. Chodź zombiako.
Idziemy w dobrym kierunku. O nie. No nie. Będzie mnie widział. No i chuj, jestem w dupie.
Ja widzę tego z tego sprintera.
Bo nie. Mhm, a ja próbuję żyć. Kurwa, jak ty tam na górę wskoczyłeś? Ja próbowałem, to nie mogłem.
Kamienia.
No próbowałem też właśnie po kamieniach i coś mi... Aha, bo ty po tych kamieniach, okej, dobra.
Czy mógłbym...
Błagam, doskocz, doskocz, doskocz. Dziękuję. Zgubiłem ich. Do, łatwo.
Gdzie on tam jest?
Myślałem, że będzie ciężej.
Zgubiłeś ich?
Tak, tak, tak. Zgubiłem pościg.
Chodź tu, po cichu.
Gdzie on jest? Tu jest, szybko. Po cichu. Gdzieś tu żre.
Gdzie on jest?
Tu żre. No tu, no tu, w tym.
Gdzie?
Zabijesz go?
Jest. Tak, zabiłem go. Mam tkankę, spierdalamy.
Flaszki zombiaka dla doktorka.
Troszkę sobie.
Kras.
Szybko, chodź, chodź, chodź.
Spierdalamy, no. Nawet nie wiem, gdzie biegnę, naprawdę mówiąc.
Parkier.
O, dobra, przecież mam oznaczony na mapie, debil. Ale nieważne.
Wow, moje kości.
Tak, też się prawie połamałem. Ej, dobra, zaraz ich zgubimy.
Moje kosteczki.
Zajebiście. Wiem, moje też. Kuźnia, myślę, że on jest cięższy, chociaż nie, no to jest sprinter, no to nie powinien sobie dużo wytrzymać. Zgubiona pościg. Pięknie.
Patrzymy, czy się nagrywa. Nagrywa się na szczęście.
Dobrze. Nie.
Kto mówi?
O, to jest...
Nie znam cię.
To jest ten, ten.
A, ci inżynierowie.
Oj.
Pierdolę, każdy czegoś od czegoś chce. O, dziękuję.
Widzę go.
O Jezu.
Specyficzny.
Rodzeństwo.
No tak.
Specyficzni. Pięknie.
<laughs> Ładnie powiedziane, nie? A, już prawie się robi dzień. A za uciekanie przed nimi, że wiesz, masz uniknięty pościg, też dostajesz expa.
Też exp. Tak, tak, tak. Za przypytam nas też masz expa.
O, a tu jest skrzynka. Dobra, ja sobie otworzę skrzyneczkę. O, pięknie. I co, a w skrzyneczce jest...
Nic.
Mm, strzałki do rzucania lepsze i kawa.
Właśnie, musimy im oddać zrzut, to dobrze.
O, wzrost poziomu przetrwania. No zaraz oddam, tylko sobie umie umiejkę zrobię. O, przetrwanie umiejka. I co to była za umiejka jakaś fajna była? Kamuflaż. Nauczyć stosowania zwłok do maskowania się przed zarażonymi. Wziąłeś to?
Nie.
A które wziąłeś?
Co?
W przetrwaniu. Nie wiem, pastuch elektryczny, nauczył używać pułapek. Albo to, nauczy się wytwarzać gwiazdki. Nie, w sumie też takie gówno. Albo nauczy się wytwarzać tarcze. Chociaż czy to jest dobre?
Mogę kupić sobie dwie strzały za osiemset. Plan strzały. O!
Ej, tarcze są dobre tutaj tak, czy tak średnio?
Nie używam nigdy tarczy.
Dobra, pójdę w... Co, tu jest na przykład coś... Atak kamuflażu. Majsterkowicz. Wykorzystaj i nauczy...
Lekki jak piórko. Zmniejsz obrażenia odnoszone przy upadku, upadek z dużej wysokości nadal kończy się śmiercią. Co ty nie powiesz?
Modyfikacje tarcz są tutaj. Tu są zwinne łapki jakieś, srapki, inne gówno, granaty, samoróbki. Dobra, to będę kuźwa robił, ja pójdę w granaty.
Mogę robić strzały teraz. Super.
No to zajebiście. No jestem już niedaleko, zaraz do ciebie dojdę.
Strzały porobić.
Spierdalaj.
Tak, pośpiesz się! Przez ciebie mamy opóźnienia.
Przed chwilą był, kazał być miły, ale okej. Faktycznie są specyficzni. No i jestem w środeczku. Ktoś woła pomocy. Ciekawe.
Kij hokejowy z Unturned, maczeta z Unturned, grabie z Unturned. Co?
Nigdzie w Harranie nie trafisz lepiej.
Ostrze, strzały, kół do kupna. O, amunicja do pistoletu. Zajebiście, daj mi to.
Daj mi ten...
Ile? Za sześćset, zajebiście.
Daj mi ten, ten łuk.
Puszka, ostrze, mosiężny nóż. Łuk, amerykański pistolet dziewięć milimetrów. Siła ognia sto osiemdziesiąt sześć. Pierdolę, kto tam drze pomocy? Zamknij się. sto osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt.
Już pomogłem.
A o co mu chodziło?
Pomóc mu, że bo, bo, bo zombiaki chciał go zabić.
A. Ej, powiem nie, niemiecki pistolet jest lepszy niż amerykański. dwieście pięćdziesiąt jeden siła ognia, dziewięćdziesiąt pięć celności, szybkostrzelność ma gorszą tylko. No to mnie gówno obchodzi, mnie interesują obrażenia. Więc nie, nie chcę amerykańskiego pistoletu dziewięć milimetrów. Ciężka buława. No średnio mnie to przekonuje, szczerze mówiąc, jakaś buława. Mosiężny nóż, wyśmienita siekiera.
Przeskoczysz tu, zombiaku? Nie.
Sprzedam kawę. Dobra, gdzie ten kwatermistrz?
To sprzedaj wszystkie kosztowności jak coś.
Wiem, wiem, ja już mu sprzedałem wszystkie kosztowności. Czy kwatermistrz był tutaj? Nie, tutaj. Nie, tutaj. Nie, tutaj. Tutaj byłeś. No, a ja tam... Yy, teraz tak, ja chcę od ciebie kupić apteczkę. Znaczy nie, to jest... Aha, nie, bo ty mi to dajesz, to ja chcę wszystko.
On ci daje wszystko za darmo zawsze.
No tak, potem to wiem, wiem, wiem. Z, z, zapominam o tym. Dobra. Nie, już mi ktoś pomógł inny, idź sobie. Nie potrzebuję.
Musimy mu oddać zaraz temu, wiesz.
Tak, tak, temu, y, tego, temu z Alzheimerem, tak, wiem. Y, kuźwa, gdzie jest?
Gdzież to?
Tak, gdzie jest ten kuźwa, ten sprzedawczyk? Znaczy ten od sklepu, sklepu. A, tutaj był, dobra. A nie. Chcę ci sprzedać takie coś, co dostałem za darmo przed chwilą u, te, u kwatermistrza. O, smykałka do handlu, odblokowano osiągnięcie. Gdzie ty jesteś? Tam na górze?
Nie, no tu zaszedłem do tego. Na zewnątrz w ogóle.
A tam na zewnątrz, tam do jego gabinetu, znaczy gabinetu, fu.
No tak. No tam jest, no.
Znaczy, no nazwijmy to w sumie gabinetem. Albo
Bo on tu jest. Jest.
Ludzie zaczynają już wierzyć w aniołki, wiesz?
A ty co masz? Derek.
Skoro demony są prawdziwe, to anioły też muszą istnieć,
Derek!
dełek.
co?
No to jest Derek.
Właśnie tu.
Jestem, jestem.
Derek.
Ktoś jest w szkole. Nasi zwiadowcy widzieli wchodzących tam ludzi.
Widziałem tam. Lip tam. To wszystko? Okej.
Mhm. No, to żeśmy się dowiedzieli.
Ambitna informacja.
Dopóki tu jesteśmy i mamy oko na wszystko, nikt się nie...
Super.
Siema.
A, Crane, wchodź, wchodź.
Myślałem...
Masz próbki, o które prosiłem? Świetnie, fenomenalnie.
Myślałem, że się zapyta, co my mu przynieśliśmy, wie.
Chusteczkę zapakowaliśmy.
Właśnie opowiadałem doktorowi Camdenowi o tobie.
Witam, panie Crane. Dobrze, że pan dla nas pracuje. Zdaje się pan być bardzo zdolną osobą.
To ciekawe, co tym stworom zastępuje krew. Światło czułe. Jako broń głowę dam, że całkiem groźne. Ale to dygresja. Daję ostatnią porcję odczynnika i zapasowa fiolka. A niech mnie. Ta tkanka. Pozytywny wynik na zrekombinowanego wirusa. Camden, wiesz, co to znaczy?
Eksperyment z mięsem zadziałał.
Gdy zaszczepiłem próbki mięsa z rekombinowanym wirusem, wtedy zadziałało. To tłumaczyłoby te przeróżne mutacje. Nie dam rady. Camden mógłby. Ma potrzebny sprzęt, ale przecież nie mamy szans dostarczyć mu wyników.
Prześlij.
A nie możecie wymieniać informacji przez radio?
Prześlij na Discordzie albo Messengerze.
Za dużo danych, panie Crane. Zajęłoby całe lata. Obaj byśmy uświerkli, zanim by skończył.
Woda, woda, wszędzie woda i ani kropli do picia.
Doktorze Camden, a gdybym dostarczył to do pana osobiście? I dane, i próbki.
Panie Crane, przedostanie się do mnie byłoby szalenie niebezpieczne.
Ale może nam pomóc, prawda?
Nawet nie wiesz, ile to wszystko znaczy.
Dajcie pocałuję.
Dla mnie, dla wszystkich.
No właśnie się zastanawiam, co on będzie chciał zrobić.
Dam ci znać, gdy wszystko będzie gotowe. A teraz musisz iść. Tyle roboty.
I tak spierdalaj.
Tyle roboty.
Tak, wszędzie te roboty.
Te drogowe.
To teraz. Koniec?
Eee, inżynierowie?
O, kurde. Level.
Mm. A, teraz on.
Rozwalić to gniazdo.
Aha.
Że co? Do jasnej cholery, Rahim, mówiłem ci, że ja to zrobię!
A, jasne, bo ty się lepiej ode mnie znasz na materiałach wybuchowych. Sam mówiłeś, że jesteś tylko turystą.
Eee.
Ale słuchaj.
Nie, tak, tak samo jak on. <laughs>
Zjebał.
Mocno się zjebało.
Co się stało? Gdzie jesteście?
Na wiadukcie i wszystko się tu...
Ach.
Idźcie na torowisko, schowajcie się, już do was idę!
Omar! Za tobą! Za tobą!
Rahim!
Seba, za tobą, za tobą! A, ty tam już jesteś.
Szlak!
Ej, ale to można zrobić w każdej grze, wiesz, to niby akcja i w ogóle, ale tak naprawdę możemy tu przyjść później.
Brecker! Brecker, słyszysz mnie? Idę po Rahima.
Rahim? Jest gdzieś tutaj, w wieży.
Niestety nie. Poszli z Omarem wysadzić gniazdo i wpadli w tarapaty.
Oni co? Szlak! A skąd wzięli materiały wybuchowe?
No, ukradłem je Raisowi.
O Jezusie,
Nie, Raisowi, nie Jezusowi.
Jestem prawie na miejscu, uratuję go, Brecken.
Niech lepiej ci się uda. Masz go uratować, słyszysz? Uratuj go, żebym mógł mu dupę słoić. A Jade o tym wie?
<laughs>
Nie.
Na litość boską, nie mów jej. Sama poleci go szukać, a tylko tego mi trzeba, żeby też dała się zabić. Jasna cholera!
Wszyscy zginiemy. Taka się zakończy ta cała gra.
A ty ja też.
<laughs>
O patrz! Safe zone, a to chyba odblokuję zawczas.
Co? <laughs> Ale to nie jest głupi pomysł w sumie.
A masz spałki.
Dużo tam ich jest?
Nie.
Ja pierdolę dwóch tutaj. No nie wiesz, co za suka biegająca.
Reczki.
Spadaj tam na dół. No. To zrób tam koreczki.
Skończę coś u góry jeszcze. To chyba ich zabić jeszcze. Skocz. Skocz. Dobra, teraz możemy po ciebie iść, Rahim.
<laughs>
A ty jesteś u góry, tak? Nie.
Tak, jestem u góry.
On, nie ty. To widzę.
Ja też jestem u góry.
Jak się tam dostać? Nie dostaniemy się. Nie w ten sposób przynajmniej.
No na pewno.
A widzę chyba, gdzie mógł...
A potem tym, tym? O Jezusie Maryjo.
O nie ja.
<laughs> Co złego to nie.
Zaraz ci powiem. Tak. Run.
No nie no, kurwa mać, no.
We gotta go fast.
Wiem, wiem. No tak, wchodzę po drabince, ładnie, elegancko.
Jest zombie. Tu masz spałki. Ale pękła głowa.
O cholera.
<laughs> Nie no, wszystko jest chyba w
Niedobrze.
To to.
porządku.
To to.
Nie pomogło.
Nie wstanie.
<laughs> A może podnosić tę strzałę normalnie, nie?
Tak.
Bardzo dobrze.
Rahim, gdzie ty cholera jesteś?
Uciekłem.
Brecken, to ja.
Mm.
Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych. Ani śladu Rahima.
Cholera. Masz jakiś pomysł, gdzie mógł pójść?
A może tu?
Mi się wydaje, że mógł pójść na spacer.
Kazałem mu się schować na torowisku.
Znajdź go! Słyszysz? Niech ten gnojek tylko spróbuje dać się zabić.
To go zabije.
Wow. Nieźle.
<laughs>
O. Hopsasa.
Hopsasa.
Tak, posadził.
Tak.
Hop. Hop. Hop.
Hop. Hop.
Jak tu wejść? No, okej.
Aha.
Którędy? Niżej? Tu?
Tam są jakieś, nie wiem, drzwi?
Wejdź do środka. Kurde, kaćcienka.
O, dobra. I pewnie tam jest Rais i go, nie wiem.
Nie wiem, pałkę mu w dupę wsadza albo coś.
Aha. No, coś tam z tym, tak też podejrzewałem.
Co mam zrobić? No właśnie widzę, za chwilę się zjedzą.
Jak zabierzesz ich wszystkich do grobu, a oni cię zjedzą?
No to o to chodzi. On też nie żyje, nie?
A. No tak.
Pyk.
Nie no, zmienię na ten tasek, bo mnie chuj strzeli. Większe obrażenia.
Mam ten, a umiejętność, że szybciej z tego, w przetrwaniu, że szybciej podnoszę rzeczy z nich.
O, no widzisz. W którym to jest miejscu?
Halo? Nie wiem. Gdzieś tam po prawo. Chodź szybko.
Czekaj, no czekaj, muszę i to przeszukać. On może poczekać, nie umrze tam.
No nie wiem. Halo?
I patrzymy na zażartego fiuta. O jasny gwint. Znowu?
Eee, obrzygał mnie. Chodź, dostaniesz wciry, kurde. Chodź się tu skopię na zewnątrz.
Co?
Czemu zawody tutaj?
Co? Jakie zawody?
Co ty mi tu klikasz? Okej.
Co? Aha.
Okej, dobra. Nie klikaj mi takich zawodów, po co mi to?
Ale ja nie żadnych zawodów nie klikałem nawet.
Rahim!
Crane, myślałem, że już po mnie, więc uzbroiłem bomby. Wybuchną za mniej niż pięć minut.
Co?
Cholera, ty krwawisz, a?
Co?
A, za zaciąłem się. Nic to. Po prostu podłóż te bomby.
Nie ruszaj się, rozumiesz?
A to on nie mógł zostawić, nie mógł tutaj...
Zaraz wracam.
A nie mógł po prostu on jakby...
Gdzie? Gdzie?
Tu, w terminalu.
No co jest znowu jaki zawód, jak klikłem tylko shift, żeby ten...
Jest wejście do kanału, koło zachodniej ściany. Wejdź tam, tunel zaprowadzi cię do gniazda.
Gdzie? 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 Tu. Ziu. Trzeba płynąć jeszcze? Ja pierdolę.
Hm.
Troszkę szybciej można, albo co?
O, powietrze.
Wow, powietrze.
Tak jak ten. Ten z masce miał, wiesz... W torbie powietrza swój skarb.
Szybko do góry, kurwa. Szybko zbroju, ale pięć minut, halo, to są trzy.
Jestem z powrotem na powierzchni.
Co jest?
Widzisz ten wielki przepust po prawej? Idź tamtędy.
Co?
A czemu on teraz z nami gada radiem, a wtedy nie mógł?
Skocz na rampę i wejdź piętro wyżej.
Nie wiem.
Musisz umieścić bombę na jednej z tych wielkich kolumn.
Ja nie wiem, co ja robię. Idę na czuja.
Kuzie, to jest to gniazdo całe, o którym tyle słyszeliśmy, tak?
Tak.
Faktycznie widać. To chyba faktycznie może być gniazdo.
Idę na czuja wszędzie tutaj.
Widzę. Ja tylko podążam. To poszedłeś w lewo? Tak, tu w lewo powinien.
Ja nie wiem, gdzie ja idę.
Jasna cholera, zostawcie mnie!
Co, niżej? Czemu niżej mam iść? Co jest? No.
Pierdolone.
Niżej mam położyć tą bombę?
Nie wiem, kurwa. Zostaw mnie, ty głupia suko.
I halo, ma być pięć minut, nie dwie. Tam trzy.
Ej, tu jestem przy tym chyba wiadukcie, nie?
No to połóż to tam. Możesz to?
Czekaj, bo te kurwy syny. Idź stąd. Tak, już podkładam bombę. Podłożyłem.
Pierwsza gotowa.
Pierwszą.
Dobra. Teraz uważaj.
Znajdź jakieś schody.
Mam kolejną.
Załatwione.
Co?
O kuźwa, ale szybki jestem. Czy to się wszystko zapada?
Zrobione?
Jakie znowu zawody do chuja, no?
Co mam zrobić?
Teraz wynoś się stamtąd.
No opuścić nas zaraz, dobra.
No i aha, jeszcze mnie suka zatrzyma przy okazji. Spierdalaj.
Którędy to się opuszczał? Tędy.
Mhm. Kurwa, pierwszy raz, pierwszy jestem, kurwa, ja pierdolę. Spierdalamy. Co?
Rahim! Udało się! Twój plan zadziałał! Rahim, słyszysz mnie? Szlak.
Okej.
No to nie żyje, trudno.
No. No cóż. Mutaczek.
Ale on może mi wyjaśnić, po jakiego grzyba on uzbroił tę bombę wtedy?
No myślę, że zginie.
No ale to mógł siedzieć z tymi zombiakami, przecież wiedział, że ktoś po niego biegnie. To by sam siedział, one i tak by tu nie wlazły.
Eee, tam. Co ty gadasz?
Rahim! To ja! Udało się!
Gdzie on jest? I czemu znowu...
Rahim! Żałuj, że tego nie widziałeś! A cały budynek się zawalił!
O nie.
O, szlak!
A, Rahim!
Nie, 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 Rahim, przestań! Rahim, to ja! Stary, to ja, Crane!
Nie, nie możemy go zabić, musimy go zanieść do Breckena, to Brecken ma go zabić.
Ale mu żyły na czole wyszły.
Mm.
To pieprzone ugryzienie!
To przez to dorastanie.
O! Ty cholerny, durny, pieprzony dzieciaku!
Ale to musi boleć.
A! O! O Boże!
Ręka złamana.
Jade!
Hm.
O! O!
Ale teraz szybciej zamknął niż otworzył.
A mogę go przeszukać?
No właśnie.
Crane, słyszysz mnie? Co się dzieje?
Zdech.
Przepraszam, <laughs> nie mogliśmy go tobie dać, żebyś go zabił, bo by nas zabił.
Brecken. Rahim nie żyje.
Zdech.
Jasna cholera. Wracaj tu i nic nie mów Jade. Przynajmniej na razie.
<laughs> Gdzie jest Rahim? W pracy. Poszedł po mleko.
Super. Co mu nie mów.
Nic mu nie mów. Wiesz, mija miesiąc. Gdzie jest Rahim? Nie wiem.
Rahim nie żyje.
Poszedł po mleko.
Ja zwyczajnie nie mogę.
Zakończymy kolejny odcinek. To było piękne.
Oj tak.
Poszedł po mleko.